Zamknij oczy. Weź kilka oddechów spokojnych, niezbyt głębokich. Skoncentruj się na swoim wnętrzu. Poszukaj, czy jest w tobie w jakimkolwiek obszarze twego życia uczucie pragnienia, uczucie pożądania. Inaczej mówiąc, uczucie braku. Kiedy czegoś bardzo, bardzo chcesz, tworzysz pomiędzy tym, kim jesteś, a tym, czego pragniesz, ogromny dystans psychiczny. Aby otrzymać to, czego pragniesz, musisz uwolnić uczucie pragnienia. Pamiętaj, że otrzymujesz to, na czym się koncentrujesz. Gdy czegoś bardzo chcesz, utrzymujesz w umyśle uczucie braku. W rezultacie dostajesz więcej braku. Skoncentruj się więc na uczuciu pragnienia. Zobacz, że jest to tylko i wyłącznie pewna forma energii. Nie jest ani dobra, ani zła. Czy możesz powitać tej energii jeszcze więcej, ignorując wszelkie myśli na jej temat, nie osądzając, obserwując ją i akceptując fakt, że jest taka, jaka jest? Czy jest Twoją intencją, aby uwolnić, puścić najlepiej jak potrafisz, pozwolić tej energii odejść? I czy to zrobisz? Czy uwolnisz, puścisz tę energię? Czy pozwolisz tej energii odejść? Kiedy?
Skup się na tym miejscu w ciele, w którym tej energii jest najwięcej. Wyobraź sobie, że otwierają tam się drzwi. I z każdym Twoim wydechem energia pragnienia, energia pożądania opuszcza Twoje ciało. Zobacz, czy jest w Tobie jakiekolwiek pragnienie kontrolowania przyszłości. Pragnienie planowania, przewidywania przyszłości i związane z tym napięcie. Może uważasz, że planowanie, przewidywanie przyszłości to przejaw dojrzałości, dorosłości, odpowiedzialności? Pamiętaj, że najpiękniejsze rzeczy przychodzą same, bez najmniejszego wysiłku. Twoim zadaniem jest tylko za nimi podążać, pozwolić sobie na swobodne płynięcie z nurtem. Więc czy uwolnisz, czy puścisz to pragnienie kontrolowania przyszłości, które jest w tobie? Kiedy? Otwórz drzwi i zobacz, jak z każdym wydechem energia pragnienia kontrolowania przyszłości opuszcza twoje ciało. Sprawdź, <clears throat> czy widzisz w sobie uczucie pragnienia aprobaty ze strony innych osób, akceptacji ze strony innych osób. Powitaj tej energii jeszcze więcej, ignorując wszelkie myśli na jej temat, nie stawiając jej żadnego oporu. I otwórz drzwi. I pozwól tej energii pragnienia aprobaty, akceptacji ze strony innych osób odejść.
Zobacz, czy jest w tobie pragnienie bezpieczeństwa. Pragnienie, by być bezpieczną, bezpiecznym. Dzięki komuś, czemuś na zewnątrz ciebie. Niestety nigdy nic na zewnątrz ciebie nie wypełni poczucia braku twojego bezpieczeństwa. Gdy wierzysz, że coś na zewnątrz ciebie da ci poczucie bezpieczeństwa, stajesz się wewnętrznie bezsilny. Masz poczucie niemocy, gdyż uzależniasz swoje poczucie bezpieczeństwa od czegoś w świecie zewnętrznym, a nad tym nie masz kontroli. Czy jest twoją intencją uwolnić to uczucie braku bezpieczeństwa, które jest w tobie? Czy uwolnisz je najlepiej, jak potrafisz? Pragnienie bycia bezpieczną, bezpiecznym. Czy pozwolisz tej energii odejść? I otwórz drzwi w tym miejscu w ciele, gdzie tej energii jest najwięcej. I obserwuj, jak ta energia opuszcza twoje ciało. I zajrzyj jeszcze raz głęboko do swego wnętrza i sprawdź, czy jest w tobie jakiekolwiek pragnienie posiadania pieniędzy. Inaczej mówiąc, uczucie braku pieniędzy. Czy jest twoją intencją, decyzją, aby uwolnić uczucie braku, niedostatku, nie stawiając mu oporu, akceptując je takie, jakim jest, ignorując wszystkie myśli na jego temat. Otwórz drzwi i pozwól, niech energia pragnienia pieniędzy, braku, niedostatku opuści twoje ciało.
Każda choroba jest wynikiem Twojego cierpienia z powodu tego, że rzeczywistość jest inna niż powinna być zgodnie z Twoimi oczekiwaniami. Odszukaj więc w sobie pragnienie, by inni zachowywali się tak, jak oczekujesz. Pragnienie, by świat wokół Ciebie wyglądał, zachowywał się zgodnie z Twoimi wyobrażeniami, oczekiwaniami. Gdy uwolnisz to pragnienie, odzyskasz moc. Przestaniesz uzależniać swoje szczęście od tego, na co nie masz wpływu. Czy jesteś więc gotowa, gotów, by uwolnić pragnienie kontrolowania innych? Otwórz drzwi w tym miejscu w ciele, gdzie tej energii jest najwięcej i nie osądzając, ignorując wszelkie myśli na jej temat, obserwuj, jak opuszcza Twoje ciało pragnienie kontrolowania innych. Sprawdź, czy jest w Tobie uczucie pragnienia, pożądania czegokolwiek, w jakiejkolwiek sferze Twojego życia. Czego pragniesz? Bez czego Twoje życie wydaje się nie mieć sensu? Pragniesz miłości, szacunku, dziecka, partnera, awansu, akceptacji? Pamiętaj, że wysyłasz światu sygnał nie mam. Koncentrujesz się więc na braku. Uczucie pragnienia to tylko energia. Możesz teraz zadecydować o tym, żeby ją uwolnić. Czy to zrobisz? Obserwuj, jak energia pragnienia opuszcza Twoje ciało.
I jeszcze raz skoncentruj się na energii uczucia pragnienia. Sprawdź, czy jest w tobie pragnienie kontrolowania ludzi, rzeczy, zdarzeń. Pragnienie kontrolowania bierze się z pychy. Możesz myśleć, że to przejaw odpowiedzialności, dojrzałości, ale to tylko sprytna sztuczka ego. Ego zrodziło się z wyobrażenia o oddzieleniu i zawsze będzie bronić swojej odrębności. Kontrola to potrzeba podporządkowania tego, co wydaje się być na zewnątrz ciebie. Pochłania ogromną ilość energii. Wiedz, że oddzielenie to iluzja. Nie ma ani jednej myśli, którą mógłbyś zachować wyłącznie dla siebie. Przeciwieństwem pragnienia kontrolowania ludzi, rzeczy, zdarzeń jest pokora. Pokora i zaufanie, że wszystko, co się dzieje, jest właściwe i zawsze pojawia się we właściwym czasie. Sprawdź więc, czy jest w tobie energia pragnienia kontroli, akceptując ją całkowicie taką, jaka jest, nie osądzając siebie. Czy jest twoją intencją uwolnić pragnienie kontrolowania rzeczywistości? Czy jest twoją intencją uwolnić uczucie oporu przed pokorą i zaufaniem? Czy jesteś gotów to zrobić? Jeśli tak, otwórz drzwi w tym miejscu w ciele, w którym tej energii pragnienia kontrolowania rzeczywistości i energii oporu przed pokorą i zaufaniem jest najwięcej. I obserwuj, jak ta energia opuszcza twoje ciało. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, otworzysz oczy.